Dzień dobry, witam Was serdecznie.
Siema.
Dzisiaj z Piotrkiem będziemy robić co, Piotrusiu?
Ogrodzenie dla królików.
Tak jest, mamy siatkę. Siatka jest kupiona i musimy to jakoś zamocować porządnie, ponieważ te króliki to są takie trochę króliki wściekliki, nie? One uciekają średnio 3 razy dziennie czasami. Mam jeszcze, pokaż Piotrek ten, małą listewkę. <laughs> No takie listwę z egzotyka z 4-5 metrów, więc zaraz to potniemy, spróbujemy wymyślić jakiś system mocowania, powbijamy to wszystko i mam nadzieję, że króliki będą szczęśliwe. Bierzemy się do pracy?
Pewa.
Dobra.
I tym to sposobem nasze króliki, wściekliki dostały nowe ogrodzenie. One są, słuchajcie, jak kosiarki do trawy. Ten domek, na którym Piotrek siedzi, odeślemy do filmu. Była cała realizacja, trzyma się, on już parę lat ma. Wszystko działa. Otworzysz, Piotrek, im wybieg ten? Jest wejście, jest otwierany dół, gdzie są wkładane trociny. I tyle w temacie. Na dzisiaj dziękujemy w takim razie Wam. Króciutka realizacja, ale takie rzeczy też są potrzebne. Masz, mama.
Au. Użarł mnie.
Masz. Masz. Do zobaczenia.
Cześć. Why?